Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na pierwsze wrażenie e, nowości, przynajmniej dla mnie. E, to są nowości z Glam Shopu, m, które sobie kupiłam na e, walentynki, ale em, choroba i inne perypetie życiowe pokrzyżowały mi plany i do tej pory nie przetestowałam tych produktów, także dzisiaj e, totalne pierwsze wrażenie, między innymi mm, palety Cytrynada, której jestem ogromnie e, ciekawa. Mam tutaj e, dwie kredki, mm, takie żelowe, brązową i beżową, e, które też zapowiadają się e, świetnie. Mam tu taki mm, pigment kruszonkę mm, w kolorze Eros, także przetestujemy. No i rozświetlacz, który już dostałam jakiś czas temu od Marzenki Tryfonki i to jest Glow Mama by Adrianna Grodkowska. I to jest brzask, czyli najjaśniejszy sypki rozświetlacz. Przetestujemy, zobaczymy. I tak to się prezentuje. Patrzę, czy coś jeszcze mam. Tak, i będzie jeszcze szminka w płynie. Ja sobie kupiłam najjaśniejszą, zobaczymy, jak się będzie prezentowała na ustach i to jest kolorek Rendezvous. Tyle jeżeli chodzi o prezentację tego, co będziemy razem testować, a teraz powiem Wam, co już mam zrobione. Na powiekach odrobina korektora z L'Oreala Infallible More Than Concealer w kolorze trzysta dwadzieścia dwa. Przypudrowałam powieki pudrem z Beneya w kolorze Fair, a jeżeli chodzi o brwi, to standardowo mam kredkę z Golden Rose w kolorze sto dwa, a także mm, żel z Benefitu e, twenty-four Hour Brow Set. I to tyle, jeżeli chodzi o makijaż, który już mam e, zrobiony, a teraz zabieram się za makijaż powiek, a potem twarzy. Także zapraszam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Jeżeli tak będzie, to nie zapomnijcie o kciuku do góry. No to co, sięgam po paletę Cytrynada. Niestety w tej palecie nie ma beżu, brązu, czerni, mm, która ewidentnie mi się przyda w mojej całej koncepcji makijażowej, dlatego będę tutaj się posiłkować paletką z klasycznymi mm, cieniami, ale głównie będziemy używać tych oto. Pierwszy kosmetyk, po który sięgam, to kredka i to jest żelek. Kredka do oczu w kolorze gorzka i to jest taki bardzo ciemno-brązowy kolor. Najpierw muszę otworzyć, bo to jest kredka bardzo solidnie zabezpieczona. Mam nadzieję, że paznokci sobie nie połamię.
Dobra, udało się, kredka otwarta, nie ukrywam, z pomocą Bartka, bo okazało się, że <laughs> jest bardzo dobrze zapieczętowana. Teraz tą kredką namaluję kreskę wzdłuż linii rzęs, zrobię taką grubszą kreskę i od razu będę rozcierać pędzelkiem. To będzie moja taka ciemna baza kolorystyczna i dzięki temu będę miała fajnie wymodelowane oko i kolejne cienie, które nałożę, fajnie będą podbite. Zobaczymy, jak ta kredka się rozciera i zachowuje na powiece. Jak widzicie, bardzo mocno roztarłam kredkę i muszę przyznać, że jest ultra miękka. Nie wiem, czy mam w swojej kolekcji makijażowej jakąkolwiek tak miękką kredkę. Wow! Naprawdę to jest coś niebywałego. Pięknie się rozciera, ale myślę, że pięknie też będzie wyglądała na linii wodnej. Przetestuję na pewno, chociaż dzisiaj linia wodna będzie beżowa, także ciemną sobie zostawię na inną okazję. Sięgam po moją bazową paletkę i ciemny brąz na zewnętrzny kącik. I tutaj nakładam tego koloru odrobinkę, tak żeby zagruntować trochę kredkę, bo zaraz sięgam po paletę Cytrynada. Sięgam teraz po błyszczący kolor gorzka pomarańcza i tym samym pędzelkiem, którym nakładałam przed chwilą brąz, będę dokładać w zewnętrznym kąciku, nawet troszeczkę bardziej budować tutaj przy załamaniu powieki. Teraz sięgam po cień bergamot i rozetrę nim tutaj ten brąz. Kolejny cień, po który sięgam, to beż i nim będę czyścić pod łukiem brwiowym, a także granice. Kolejny cień, po który sięgam, to cytryna i nałożę go na środku powieki, jak i w wewnętrznym kąciku. Na środek powieki nałożę palcem lemoniadę. Wracam do ciemnego brązu i delikatnie poprawię zewnętrzny kącik.
Wracam do cytrynady i ten najjaśniejszy, błyszczący cień nałożę w wewnętrznym kąciku. Postaram się dość precyzyjnie rozświetlić ten wewnętrzny kącik. Słuchajcie, coś się zmieniło w tych cieniach. One tak dobrze się lepią do pędzli, tak dobrze transferują. Wow! Normalnie wytuszowałabym teraz rzęsy, ale w innym filmiku chcę przetestować pewien tusz i mm, jeszcze nie zdradzam, jaki to tusz, chociaż jeżeli obserwujecie moje Instastory, to wiecie, jaki będę testować tusz do rzęs. Także teraz nakładam podkład razem z Wami, a potem na chwilę zniknę, by właśnie nałożyć maskarę. A podkład, który dzisiaj nałożę, to Glam Classic z Glam Shopu w kolorze Alabaster jeden. Przepiękny, jasny kolor. Powiem Wam, że bardzo lubię się z tym podkładem. Mam tutaj taki duży pędzel z Puro Bio i nakładam trzy takie mniejsze pompeczki podkładu i teraz będę rozprowadzać po całej twarzy. Sięgam teraz po korektor z L'Oreala i nakładam delikatnie na niedoskonałości i pod oczy. Sięgam po puder z BenNye'a w kolorze Fair i taki dość duży, puchaty pędzelek i tutaj będę e, dokładnie pudrować okolice pod okiem. Teraz sięgam po puder z Golden Rose i przypudruję całą twarz. Zanim przejdę do wytuszowania rzęs, to jeszcze podkreślę policzki i tutaj mam różo-bronzer z Maca w kolorze Cosmic Force. Jak dobrze wiecie, to jest jeden z moich ulubionych produktów, bo zastępuje mi i róż, i bronzer pięknie, naturalnie, dziewczęco, delikatnie wygląda na buzi. Bardzo fajny kolor na co dzień, zwłaszcza na e, bardzo jasnej e, skórze. Słuchajcie, super pędzel mam e, do e, konturowania, zaznaczania e, policzków. Pierwszy raz go użyłam i to jest taki e, niby ścięty, ale bardziej kulkowy e, pędzel i niestety jest to taki no name, który dostałam od e, Marzenki Tryfonki. Muszę zapytać, jaka to marka, bo naprawdę piękną mi tutaj linię zrobił. Widzicie, jaki nietypowy kształt? Niby kulka, O, a ścięta. Super, naprawdę. Wytuszowałam rzęsy, na razie nie komentuję, jak one wyglądają. Wszystkiego dowiecie się w oddzielnym filmiku. Teraz przejdziemy do makijażu dolnej powieki, rozświetlimy policzek, no i nałożymy szminkę. Także wracam chwilowo do mojej podstawowej palety i zaznaczę brązem dolną powiekę, a w zasadzie mm, zewnętrzny kącik. Tak jak powiedziałam, ja nie będę komentowała tego, jak wyglądają rzęsy, ale wy możecie. Dajcie znać, co myślicie i e, czy według was będzie hit, czy kit. No i jak myślicie, jaka to maskara? Um, droga, tania. Ciekawa jestem, czy traficie. Teraz sięgam po cień cytron i nim rozetrę brąz, e, dodam delikatnie na środku powieki. No i teraz nakładam w wewnętrznym kąciku dolnej powieki najjaśniejszy kolor, czyli yuzu, i ten kolor już był w wewnętrznym kąciku na górnej powiece. Teraz sięgam po kredkę żelka w kolorze odświeżacz i nałożę na linii wodnej. No i moi drodzy, powiem Wam, że jeżeli chodzi o kredki żelki, to to jest istna miazga. E, tak sunie po linii wodnej, e, że można się zagalopować. Jak widać, muszę tu troszeczkę e, poprawić. Wow, wow, wow. Przepiękny, e, odświeżający e, kolor, no... Ja jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem. Teraz nałożę rozświetlacz Glow Mama. Delikatnie, tak wiecie. Podobno jest mocny. Zobaczymy. Ja zbiorę tutaj z opakowania. No i zobaczmy to razem. O mamo. O kurde. Właśnie zobaczyłam w podglądzie, jak to wygląda. O! No. Tak, zaraz muszę to ujarzmić, bo nie spodziewałam się aż takiej mocy. Wow, prawda. O, o kurczę. Adriana, ale dałaś, ale dałaś do pieca.
Tafla, zero drobin. Istna tafla. Wow. Muszę teraz to trochę <laughs> ujarzmić. Dobra, nigdzie już nie nakładam tego rozświetlacza, bo... Ho, ho, ho. Dobrze, zostawiam go na toaletce, bo już widzę, że się bardzo polubimy. Jak on będzie pięknie wyglądał na powiekach. Ale piękny. I to jest kolor brzask. Zbliżamy się do końca dzisiejszego makijażu. Zostało nam tylko e, podkreślenie ust. Jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć. E, miałam nałożyć kruszonkę jeszcze na środek powieki, ale to wszystko się tak mieni i tak pięknie wygląda, że chyba sobie daruję. E, w jakimś innym makijażu zobaczycie kruszonkę. Jestem bardzo ciekawa tego produktu, ale już nie wcisnę. No nie wcisnę, no za mało mam twarz. Mimo tego, że mam ogromną twarz, to jest za mała, żebym jeszcze wcisnęła kruszonkę, także sorry. E, dobra, nakładam taki nudo różowy kolor, zobaczymy, czy będzie pasował i to jest kolorek Rendez-Vous. Um, szminka matowa, płynna. Podobno można ją używać również na powieki do, wiecie, tej metody z szminką. Zobaczymy. Kiedyś przetestuję. Hmm, jaka leciutka. Kolorek piękny. Dajmy temu wszystkiemu trochę ochłonąć i wrócę do Was z podsumowaniem. Myślę, że już możemy zrobić podsumowanie naszego dzisiejszego pierwszego wrażenia i szaleństwa makijażowego. Widzieliście moje reakcje, ale muszę szczególnie podkreślić wspaniałość um, kredek, żelek. One są fenomenalne. Ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem jakości, miękkości, koloru. Wow, wow, wow. Naprawdę super. Nie spodziewałam się po nich aż tak dobrej formuły, no i wyglądają rewelacyjnie, pięknie się rozcierają. Zresztą widzieliście, baza z brązowej, ciemnej kredki wyszła fenomenalnie. Także ja Wam bardzo polecam żelki z Glam Shopu. Rewelacja, naprawdę. Jeżeli chodzi o cytrynadę, no to ja jestem zachwycona kolorami, wykończeniami, I błyskami. Wow, naprawdę formuła tych cieni jest jeszcze lepsza niż była. Łapią się te cienie pędzli tak jak chyba nigdy. No i pięknie przyklejają się do skóry. Także ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Cytrynada może nie będzie często używana, bo wiadomo, żółty, pomarańczowy kolor nie jest codziennym kolorem, ale te błyski będą gościć w moich makijażach jako akcenty. E, bardzo, bardzo fajna paleta. Jeżeli chodzi o szminkę, to słuchajcie, jej absolutnie nie czuć na ustach. Jest bardzo komfortowa, nie lepi się. Mam wrażenie, że usta są takie welurowe, pięknie to wszystko wygląda. O, zobaczmy, czy... I zero śladu. Fajna formuła, piękny kolor. Cieszę się, że kupiłam właśnie ten najjaśniejszy, bo bardzo często um, do różnych makijaży będzie mi pasował, bo to jest taki neutralny, ładny, dziewczęcy kolor. A jeżeli chodzi o rozświetlacz Glow Mama, no to jestem pod ogromnym wrażeniem, zresztą widzieliście moją reakcję. Byłam w lekkim szoku, bo nie spodziewałam się aż takiego błysku. Następnym razem muszę mieć lżejszą rękę, bo rzeczywiście to wszystko wygląda bardzo, bardzo mocno. No i kolorek brzask polecam bardzo jasnym osobom. Naprawdę to jest taki kolor, który na ciemnej karnacji może wyglądać już tak um, srebrno, odznaczać się mocno. E, dla mnie idealnie, bo jestem bardzo blada. Na żywo bardziej ten kolor stapia się ze skórą, bo mam wrażenie, że aparat bardziej wyciąga kontrast i widzicie takie odcięcie, a na żywo to pięknie się tak wtopiło. No, błysk jest konkretny, ale, ale piękny. Także zostawiam na toaletce jak najbardziej. Dajcie mi koniecznie znać, co uważacie o dzisiejszym makijażu. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. E, Muszę wam powiedzieć, że e, ostatnio złapałam się na tym, że moje ulubione kosmetyki są właśnie z Glam Shopu e, i to jest super fajne, że polska marka robi tak dobre kosmetyki, e, które kupuję. To nie był filmik sponsorowany e, czy sprezentowany, e, absolutnie. I nie żałuję ani złotóweczki, którą wydałam na te wszystkie piękności. No super to wygląda, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Dajcie znać, jak Wam się podobało, zostawcie kciuka do góry, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie wciśnijcie czerwony guzik subskrybuj, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!